Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy opis gatunkowy gekona orzęsionego. Co nieco Wam o nim powiem, ale zanim zaczniemy, słuchajcie, mam już osiemdziesięciu czterech czy osiemdziesięciu pięciu subskrybentów, co mnie bardzo, bardzo, bardzo cieszy. I teraz tak, jeżeli dobijemy do setki, to zrobimy sobie jakiś konkurs. Nie wiem jeszcze, co będzie do wygrania, ale coś na pewno wymyślę. Ehm, także jak tylko będzie setka, to ogłoszę konkurs i, i, i działamy dalej w takim układzie. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że jesteście ze mną e, i że dzięki Wam tak na dobrą sprawę mam chęć nagrywać filmy dalej. Także krótkie intro i przechodzimy do gekona. Słuchajcie, zanim zaczniemy, zobaczcie, jeszcze wyliniała mi Caribena versicolor. I mimo, że wszystko jest tak naprawdę zapajęczynowane, pięknie widać, jaki ona ma piękny niebieski kolor. To chyba w tym momencie mam stadium L pięć. Bodajże chyba tak. Także na pewno jak wyjdzie już stamtąd, to będzie zjawiskowo wyglądać. Dobra, zabierzmy się za gekona. Słuchajcie, moi drodzy, no gekon orzęsiony dziko występuje w Nowej Kaledonii. Co jest fajne w przypadku tego gatunku, to mamy akurat naszego Stefana, waży on około czterdzieści gram. Wybudziłem go chyba ze spania w sumie. Co jest fajnego w przypadku gekonów? Przede wszystkim nie potrzebują żadnego dogrzewania terrarium. Nie jest to wskazane, bo można przegrzać zwierzę, a w przypadku bardzo wysokich temperatur na, na zewnątrz nawet zaleca się je schładzać. Więc tak na dobrą sprawę terrarium dla gekona orzęsionego wymaga tylko i wyłącznie jakiegokolwiek oświetlenia, by nasz zwierzak wiedział, kiedy jest dzień, kiedy jest noc. W ogóle grzecznie bardzo siedzi. Jest to, słuchajcie, gekonik, który porusza się po gładkich powierzchniach, chodzi po szybach, więc jest troszeczkę inaczej niż w przypadku gekonów lamparcich. Jest możliwość, że straci ogon, więc należy go za ten ogon raczej nie ciągnąć, nie łapać, ponieważ jemu ten ogonek nie odrośnie. Jeśli chodzi o samo terrarium, terrarium dla, tego, dla tej gadzinki, żeby nie chciał skakać, terrarium dla tej gadzinki powinno być wyższe niż dłuższe. Minimum się zaleca takie terrarium bodajże czterdzieści pięć na czterdzieści pięć na sześćdziesiąt, gdzie oczywiście sześćdziesiąt to jest wysokość.
Zwierzak żyje w klimacie tropikalnym, także wskazane są rośliny żywe w terrarium, które nie tylko ładnie wyglądają, ale tak samo yy, pomagają utrzymać odpowiednią wilgotność, która powinna tutaj być w granicy siedemdziesięciu procent. A natomiast, tak jak mówiłem, jeśli chodzi o temperaturę, temperatura pokojowa w zupełności wystarcza, czyli od tych, dajmy na to, dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni maksymalnie, więcej on nie potrzebuje. I tak to, moi drodzy, tutaj z tym panem wygląda. Ja osobiście swojemu gekonowi podaję świerszcze. Do tego daję mu repaszy Pangeę bądź karmę Komodo. Są to takie babki, one trochę wyglądają jak gerberki. Zrobimy sobie taką później. I tak na dobrą sprawę jest to istotny element w odżywianiu tego gekonika. I ten gekon na przykład na takiej repaszy bądź ogólnie tej, tej babce, co jak gerberek wygląda, mógłby przefunkcjonować całe swoje życie. Natomiast dla urozmaicenia diety, wiadomo, podaje mu się także karmę zwierzęcą w postaci właśnie świerszczy. O, będziesz się ruszał, ziomuś. Spójrzcie, jaki gagatek. Słuchajcie, jaszczurka jak najbardziej polecana dla początkujących. Właśnie choćby z tego względu, że wystarczy przypilnować odpowiedniej suplementacji, podawania witamin i nic więcej z nią nie trzeba robić, więc nie potrzebuje, tak jak mówiliśmy, żadnych świateł. O, już mi gdzieś ucieka. Proszę bardzo, jak się rozbrykał. Zobaczcie, jak się rozbrykał nasz gagatek. No. Nie da rady, tak, bo zaraz będzie mi skakał. Także spójrzcie. Gdzieś mi tu krąży po ręce pani władca. Bardzo ruchliwe zwierzaki, słuchajcie, i, i naprawdę na pewno przyniosą Wam nie, nieraz frajdy. Ciężko go utrzymać, żeby stanął. No, pokaż to się jeszcze. Pięknie, kolorystycznie ubarwiony. Słuchajcie, ja go wsadzę do terrarium, bo on mi się coś tu rozchodził strasznie.
O. No i gra. Tu właśnie czekam, aż przyjdzie do niego terrarium. Także lada dzień zmienimy mu domek. I będzie, słuchajcie, w sam raz. Naprawdę piękne jaszczurki, bardzo żwawe, bardzo żywe i przede wszystkim ruchliwe. Cieszą oko, jak się na nie patrzy. Dobra, słuchajcie, przygotujemy sobie papkę dla gekona orzęsionego. Jeszcze akurat wsadziłem Lucjana do kąpieli drobnej. Zaraz wam go pokażę. To jest ogólnie Pangea. To jest ogólnie, słuchajcie, moi drodzy, Pangea. Chodzi o to, żeby zrobić taką babkę. Ja zawsze robię gęstą, bo no mój gekon i tak z reguły wszystko zjada. Są takie miseczki do, właśnie do orzęsków, które przyklejacie na boczną ściankę na szybę. Bo wtedy jest łatwiej tym wszystkim manewrować. No ja akurat takiej nie mam. Tą miskę, co mamy przed sobą, używam tylko do rozrobienia e, Pangei. Natomiast miseczkę, w którym zostawiam Pangeę orzęskowi, mam tutaj. Dobra, to mu w zupełności wystarczy. No i takie coś, słuchajcie, daję orzęskowi do terrarium. Nieduża ilość, bo przynajmniej wtedy widzę, że, że je. No i tak to wygląda. Zobaczmy się sobie jeszcze na Lucjana. Podczas kąpieli gość jest, no. Ojejku, jejku. Dobra, słuchajcie, jeżeli odcinek się Wam podobał, dajcie proszę łapkę w górę. Zostawcie komentarz, dajcie subika. Także dziękuję ślicznie za oglądanie, do zobaczenia i cześć.